Więc dobra, teraz odpakujemy takie rzeczy, które już dostałam, ale jeszcze musimy wsypać tutaj tą czekoladę z poprzedniego filmika. Z poprzedniego filmika o Milky Secret Boxach. Jeśli <clears throat> go nie widzieliście, to zapraszam serdecznie do tamtego filmiku. Proszę już tutaj, o. Dwa opróżnione. Tutaj zjadłam jednego. O Jezu, te wszystkie ulotki. Tutaj te wszystkie papiery na bok. Na bok. A tak wygląda nasza ułożona seria. W ogóle nie pokazałam ułożonej. No, pokazałam na tamtym filmiku, ale wiem, nieładnie to otwieram. I ostatni boksik otwieramy. Dzisiaj nie będzie za dużo filmików, tylko rano, no, czyli o jakiej godzinie to zależy oglądacie. Ja to nagrywam o 7:50. Nie, dobra, 7:45, ale no, prawie 50 tam. To, dobra, wywalam, nie, nie wywalam tego. Te tutaj czekoladki do czegoś później użyję. Te rzeczy przesuwam i już Wam pokazuję, co dostałam. A więc na początek pokażę Wam mniejszą torebeczkę. To są słodycze Oreo. Właśnie takie w czekoladzie. Tutaj taki napój. Jest bardzo zimny. Jajeczka wielkanocne. Trzy zajączki. Uwaga, co tutaj mamy? Lizak marshmallow, już go jadłam. Kwiatki żelki. Dwa zajączki. No wiem, że to tam stoi, jest bałagan, ale to Oreo takie różowe. Takie właśnie kremowe jajeczka. Już Wam pokazuję, jak który z nich wygląda. Wyciągnę już byle jakie. Właśnie tak w opakowaniu. Piszcie w komentarzach, czy chcecie, żebym otwierała któryś z tych słodyczy na odcinku. O Jezus Maria. I jeszcze jeden lizak marshmallow.
Dobra, więc teraz to wszystko trzeba schować, ale my już przechodzimy do innej torby. Okej, więc teraz ta torebka. <clears throat> Tutaj mam... Poczekajcie, pokażę wam ją, no, nie wiem, tutaj na przykład, nie wiem, no. To jest ogólnie bluzka ze Quidditchem, z Hogwartem. Jest w dużo ładniejszym kolorze, jest takim żółtym, lecz w kamerce widać to zupełnie inaczej. O, teraz może odrobinkę widać, ale jest dużo ładniejszy. Drugą rzeczą jest ta koszulka nocna, no. Właśnie z tym kotem. No dobra, więc składam. Dobra. Na przykład teraz mogę to wam pokazać. To są takie super fajne pisaki, które można rzeczy rozmazywać. Mam takich już ten zestawów kilka. No i jest przede wszystkim bardzo fajne. No więc dobra, no więc no co by tu jeszcze wyciągnąć? Tak, to jest drugi zestaw pisaków, tylko że niebieski. Może nimi, ja narysowałam takie góry mniej więcej odrobinkę brzydkie, ale to już nie trudno. No więc okej, to tam coś jest. Coś myślę, że to też już to mam, tylko że inny kolorek. Teraz tu mi się podoba. <clears throat> Takich właśnie kredek, one się tak rozmazują pędzelkiem. Te są akurat w takim kolorze, ale mam jeszcze takie fioletowe. No więc dobra. My mamy takie coś. <clears throat> Stawiamy na takim stojaczku. Są takie trzy. Stawia się tablet, jest szkiełko i ono odbija. I wtedy można już rysować. No więc nie wiem, nie będę wam pokazywać, ale no. Więc... Dobra, co by tu jeszcze mamy? O, bardzo fajną grę wirus. No. Jest jeszcze w opakowaniu. Ha, ha, ha. Jak to wygląda? No dobra, to jest taki szkicownik malutki. I jest bardzo...
No dobra. Dobra. No więc co jeszcze? Aha, słuchajcie. No więc pokażę Wam jeszcze jedną rzecz, której nie ma tutaj w tej torbie, bo się nie zmieściła już. Okej. To jest właśnie taka opaska. I no, tutaj się otwierają. Już nie będę chyba jej. Dobra. No dobra, więc jeszcze jej nie włączyłam. Nie będę teraz. No i teraz pokażę Wam, no jeszcze tę większą rzecz. Tup. Nie, miało się złożyć w całe opakowanie. Cap. Co? No jeszcze raz. Capac. No jeszcze raz, ostatni już. Papac. No, udało się. No więc co my tam jeszcze mamy? A, tak, jak mówiłam, do tej opaski są jeszcze właśnie takie naczepki. Ja może tego nie mówiłam. Super. Tu mamy taką różową. Jest jeszcze niebieska ze Stitchem. I panterka oraz marchewkowy. No więc to już chowamy. Dobrze. No więc zostało nam już tylko to. Tu jest do układania Hermiona, Harry oraz Ron. Jest w puzli 200, no w sensie nie łącznie, tylko tutaj 200, tu 200, tu 200. Prawdopodobnie. Dobra, no więc nie wiem, dobrze. Dzisiaj to na tyle. Pa!